Ziemia Święta dla nas, wyznawców Jezusa Chrystusa, więc wszystkich chrześcijan, którzy zostali ochrzczeni, włączeni przez chrzest w życie Jezusa Chrystusa. Ziemia Święta jest miejscem wyjątkowym, bo przede wszystkim przychodzimy tutaj, by z tą ziemią się spotkać, a więc spotykając się z tą ziemią, by spotkać się z Jezusem Chrystusem, tak jak nam powiedział tutaj przewodnik. I myślę, że wierzymy w to, że ta Ziemia Święta jest piątą Ewangelią, która nam opowiada o życiu, narodzeniu, o życiu Jezusa Chrystusa, o Jego działaniu, o Jego cudach, o Jego, o Jego przede wszystkim ofierze krzyżowej i o Jego odkupieniu całego rodzaju ludzkiego. Dlatego kiedy przychodzimy tutaj na te miejsca, to nasze serce bije mocniej. To nasze serce przeżywa rzeczywiście wyjątkowe momenty, bo przecież no, jak nie przeżywać w miejscu narodzenia Jezusa Chrystusa to, co się tutaj dokonało przed dwoma tysiącami lat. Ponieważ te nagrania tutaj są organizowane przez Ruch Światło Życie i przez Seminaryjne Koło, dlatego zachęcam też wszystkich do obejrzenia tych małych migawek tutaj z tych miejsc świętych. One też w jakiś sposób nas przenoszą duchowo tutaj do Jerozolimy, tutaj do tego miejsca i myślę, że warto obejrzeć, żeby też zakosztować tego ducha, i, a może kiedyś to będzie zachęta do pielgrzymki do Ziemi Świętej.